Lektury Paranormalium. W Radiu Paranormalium zapraszamy do wysłuchania wybranego fragmentu książki Dariusza Cichockiego Harmonia. Percepcja pozazmysłowa jako klucz do tajemnic wszechświata. Jest to książka prezentująca pozazmysłowe wejrzenia autora w różne tajemnice naszego świata i kosmosu. Niektóre dotyczą źródeł koncepcji okultystycznych, jakie z niejasnych przyczyn pojawiały się w dziejach ludzkości, czy nigdy nie rozszyfrowanych, ukrytych przekazów zawartych w pewnych epokowych dziełach sztuki. Inne zaś odnoszą się do natury życia czy budowy kosmosu. Ta pionierska praca, napisana przez człowieka o stwierdzonych zdolnościach postrzegania pozazmysłowego, choć nigdy nie szukającego rozgłosu, burzy wiele schematów, ale jest z pewnością lekturą stymulującą poszerzenie horyzontów postrzegania rzeczywistości. Kwestionuje narzucane nam ramy percepcji, które zawsze blokowały postęp ludzkości w imię władzy nad nami. We fragmencie przygotowanym do lektur Paranormalium poznamy zagadkę astrologicznej apokalipsy zakodowanej w dziełach Albrechta Dürera. Zapraszamy do słuchania. Od autora. Opracowanie to jest skromnym uzupełnieniem i zarazem potwierdzeniem moich poszukiwań rozpoczętych wiele lat wcześniej, zmierzających do poznania rzeczy przedstawianych nam w sposób odbierany przeze mnie jako niepełny, jakby nie do końca prawdziwy. Czy udało mi się dostrzec więcej, by uzupełnić braki w przedstawionej nam jedynej prawdziwej wersji informacji, czytelnik będzie musiał ocenić sam. Nigdy nie było i nie jest moim celem umniejszenie ważności praw autorskich do wszelkich opracowań, a w szczególności w istniejących już książkach, jak i cytowanych przeze mnie fragmentach innych ważnych dla mnie dzieł. Starałem się więc korzystać i powoływać się na źródła ogólnodostępne z uwzględnieniem ich autorów i tytułów. Opracowania te traktuję jako bardzo ważną inspirację do własnych rozważań, bo takowymi one są w niniejszym opracowaniu, dopowiedzeniu. Dlaczego dopowiedzeniu? Mogę tak je nazwać dopowiedzeniami, ponieważ obserwacje te dookreślają znane już odkrycia i inne jeszcze niepoznane. Dodatkowo je uzupełniają i przeważnie na nowo opisują. Są dodatkowymi w moim przekonaniu określeniami rzeczy znanych, a poznawanych w inny, pozazmysłowy sposób. Dla mnie prawdziwy. Nie roszczę sobie praw do moich rozwiązań opisanych w tej książce. Niech i one stanowią inspirację dla innych poszukujących prawdy.
Niech będą dobrym drogowskazem dla chcących oprzeć się na moich poszukiwaniach, z uwzględnieniem oczywiście pamięci o mnie. Uważałem i uważam, że idee wolności zanikają we współczesnym świecie i stanowią przyczynę upadku wartości ogólnodostępnych, przynoszących zrozumienie wartości wyższych. Wyzbycie się chciwości na rzecz dobra ogólnego upadło wraz z tak ogólnie propagowaną i ciągle egzekwowaną chęcią potwierdzenia swojej własności. Świat powinien się zmienić. Powinniśmy w imię dobrze pojętego dobra ogólnego dzielić się nie tylko chlebem, ale i wiedzą zdobytą i odkrywaną. Tylko w ten sposób nasza cywilizacja nie popełni błędu, który jak miecz wisiał nad poprzednimi. Nad naszą też wisi. Może nie musi, może warto coś dać w zamian za życzliwe odbicie w lustrze. Proszę więc o wybaczenie mi, jeśli przez nieuwagę, brak środków i możliwości na przedzieranie się przez gąszcz ograniczeń prawnych mających na celu materialne, bezwzględne blokowanie dostępu do wiedzy kogoś pominąłem i nie uhonorowałem go w sposób mu należny. Za to przepraszam. Jeśli nie zmienimy naszego podejścia do tych wartości, rozminiemy się z nowym poziomem energii. Udowodnimy, że nie jesteśmy gotowi do skoku z poziomu materializmu do poziomu filantropii. Sądzę, że wyjaśnię to w drugiej części książki. Musimy za wszelką cenę wraz z kolejnym razem, z kolejnym cyklem uzyskać przyrost energii, żeby z kręgu ucznia przejść do kręgu nauczyciela. Następny skok energetyczny to mistrz. Wychodzi na to, że chyba jeszcze nie teraz. Oczywiście, jeśli nie zmienimy swojego podejścia do praw własności i nie tylko. Chciałbym jeszcze dodać jedno. Niektóre informacje otrzymywane z wypraw pozaświadomościowych w celu zwrócenia uwagi napisane są inną czcionką. Oraz to, że temu dopowiedzeniu nadałem formę bardziej sfabularyzowaną i zawiera ona wcześniej opracowane fragmenty, które będą miały powiązanie organizacyjne z inną częścią książki. Czytelnik sam musi ocenić, na ile można, i tu bardzo ważne, wiązać, porównywać i sprawdzać to, co pozazmysłowe, z tym, co wykute w kamieniu. Dla tych, dla których komputer jest narzędziem niezbędnym, podaję także adresy internetowe. Wielu z nas ma wątpliwości, bo to inna forma poznawania. Ale czyż nie jest rzeczą zasadną w imię nauki dopuszczenie istnienia czegoś, co się jeszcze nie stało nauką? Astrologiczna apokalipsa Albrechta Dürera.
Miałem możliwość oglądać dzieła Albrechta Dürera na wystawie w Muzeum Narodowym w Warszawie kilka lat temu. Byłem zachwycony precyzją wykonania. Przedstawiono tam też dzieła innych jemu współczesnych, ale określiłbym je jako mało znaczące w porównaniu z obrazami tego mistrza niemieckiego renesansu. Czy niekonwencjonalne postrzeganie jest moją mocną stroną? Chyba tak. Dostrzegłem i tym razem więcej niż inni wpatrujący się w te wspaniałe i wielkie w swej precyzji wykonania prace, ale i mnóstwo elementów niosących w sobie ukryte znaczenie. Zapewne czytelnik zadaje sobie pytanie, cóż jeszcze Albrecht Dürer umieszczał na swoich obrazach i grafikach. Odpowiem: daty. Przedstawiał je w postaci symboli, które, dostrzeżone przeze mnie, dla ludzi obeznanych z ruchami gwiazd są oczywiste. W jego apokalipsie czterej jeźdźcy z pozoru przedstawieni są zgodnie z tokiem przesłania świętego Jana. Jawią się jako jeźdźcy na koniach w pełnym biegu, ale co tak naprawdę przedstawiają? No właśnie, przedstawiają planety, a konkretnie Marsa, to ten jeździec z uniesionym mieczem w dłoni, Jowisza, jeździec z napiętym łukiem, Wenus, jeździec z wagą oraz Neptuna, jeździec trzymający trójząb. Proszę nie pytać o dokładną datę, to koniunkcja tych planet. Z całości kompozycji wynika bardzo wiele i przekaz zaczyna być czytelny na wielu poziomach. Proszę zwrócić uwagę na oczy koni ustawione w jednej linii. Tylko planeta Neptun w dolnej koniunkcji przesunięta, tak jakby Albrecht Dürer wiedział, że ta planeta nie ustawia się w jednej linii z pozostałymi, więc przesuwa on jeźdźca poniżej. Kogo ten jeździec zgniata i kogo ma przed sobą, to już inny temat. Dürer jakby bawił się z nami w znaną zabawę w poszukiwanie 10 szczegółów. Odnajdując je, docieramy do daty schowanej na widoku. Przeanalizowałem kilkanaście prac Albrechta Dürera i prawie zawsze koduje on informacje w szczególnie wyrafinowany sposób, pokazując niekiedy zaćmienie słońca, zaćmienie księżyca, a nawet jego fazy, jeśli data zawiera to w sobie. Niech dodatkowym przykładem będzie jego grafika zatytułowana Zwiastowanie. Zadajemy sobie pytanie, skąd wiedział, kto go nauczył. Odpowiedź może być tylko jedna. Wiedza pochodziła z tego samego źródła co u Belliniego i jego poprzedników i na pewno została przekazana dalej. W grafice zatytułowanej The Knight, Death and the Devil trzymająca klepsydrę śmierć zdaje się mówić do rycerza Mars: wojowniku, twój czas właśnie nadchodzi. Tu w tle diabeł jeszcze posiada moc. Stoi w jednej linii ze śmiercią i z szyderczym uśmiechem. Oczywiście śmierć to też planeta na koniu. A oto fragmenty objawienia świętego Jana, zaczerpnięte z Biblii Gdańskiej dla pełniejszego zobrazowania nastroju zawartego w grafice zatytułowanej Apokalipsa. Chciałbym jednak przypomnieć, że pieczęci jest 7.
Pierwsza pieczęć. I widziałem, jak baranek zdjął pierwszą z siedmiu pieczęci i usłyszałem głos jednej z czterech postaci, donośny jak grzmot, mówiący: chodź. I widziałem, a oto biały koń, ten zaś, który siedział na nim, miał łuk, a dano mu koronę i wyruszył jako zwycięzca, aby dalej zwyciężać. Druga pieczęć. A gdy zdjął drugą pieczęć, usłyszałem, jak druga postać mówiła: chodź. I wyszedł drugi koń barwy ognistej, a temu, który siedział na nim, dano moc zakłócić pokój na ziemi, tak by mieszkańcy jej zabijali się nawzajem. I dano mu wielki miecz. Trzecia pieczęć. A gdy zdjął trzecią pieczęć, usłyszałem, jak trzecia postać mówiła: chodź. I widziałem, a oto koń kary. Ten zaś, który siedział na nim, miał wagę w ręce swojej. I usłyszałem, jakby głos pośród czterech postaci mówił: miarka pszenicy za denara i trzy miarki jęczmienia za denara, a oliwy i wina nie tykaj. Czwarta pieczęć. A gdy zdjął czwartą pieczęć, usłyszałem głos czwartej postaci, która mówiła: chodź. I widziałem, a oto siwy koń, trupioblady, a temu, który na nim siedział, było na imię śmierć, a piekło szło za nim. I dano im władzę nad czwartą częścią ziemi, aby zabijali mieczem i głodem i morem, i przez dzikie zwierzęta ziemi. Co jeszcze chce nam przekazać w swych pracach Albrecht Dürer? Myślę, że chce nam zwrócić uwagę na szczegóły, bo on sam dobrze odrobił lekcję z Leonarda da Vinci. Ich mnogość nie tylko urealnia spojrzenie widza, zgniata go wręcz i przytłacza ilością linii udrapowanych szat, które to linie przybierają dziwne kształty, raz ostre, a raz łagodne, lejące się. I znów pytanie, dlaczego? Aż tyle szczegółów? A to dlatego, by dokładnie, jak najdokładniej przekazać nam tę ukrytą informację. Masz oczy, patrz i analizuj. Jeśli znasz się na ruchach gwiazd, odczytuj daty. Wszystko ma znaczenie. Linia w dzbanie, ilość schodów, tu liczyć trzeba stopnie, na przykład 7. stopień, w takim ujęciu. Nie schodki, które przylepione do ściany wskazują nieistotne wyjście, choć ono też ma swoje znaczenie. Żeby pokazać złożoność jego grafik, chcę zwrócić uwagę na taki szczegół. Spójrzmy na łuki. Analizuję tu grafikę pod tytułem Zwiastowanie. To ta, w której w tle widać postać Stwórcy w obłokach i podbiegającego, albo lepiej jakby zstępującego z lekkim ugięciem kolan anioła, który właśnie przyniósł przesłanie z nieba, dla niewiasty wiadomość. Ona w zadumie przyjmuje wieści jakby w duchu, czyżby przekaz telepatyczny, z pokorą i zgodą. Właśnie przestała czytać. Tu po raz kolejny nie zgadza się przekazywany nam przez Kościół obraz Marii jako prostej kobiety.
Wszystko wskazuje na to, że była wysoce wykształconą. Ale gesty to nie tylko to. Spójrzmy na łuki wykonane z pojedynczych kamieni. I co dostrzegamy? Czy budując coś takiego nie powinno zastosować się schematu? Mam tu na myśli taką samą ilość kamieni w łukach. Dürer precyzyjnie pokazuje kosmogram, chce nam zwrócić uwagę na ilość tych kamieni. Policzmy stopnie, minuty, sekundy. Czy obraz kobiety w półcieniu to nie znak panny? Coś więcej, proszę bardzo, dopatruje się też kwadratury. Dla niewtajemniczonych to jeden z aspektów kosmogramu. Dlaczego tak mało pisze o jego grafikach? Bo trzeba stworzyć odrębną książkę lub kolejny tom, by omówić złożoność przekazu tego poinformowanego. Ilość szczegółów zgniata, bo każda następna z jego prac jest lepsza, a jednocześnie bardziej zwięzła i piękna w swej postaci. Istnieje też inna płaszczyzna przekazu, posiadająca związek z matematyką i proporcją. Poszukiwanie informacji jest naszą naturą. Szukajmy jej wszędzie, a może i my zasłużymy na miano widzących, niekoniecznie poinformowanych. Zwiastowanie to tylko kolejny przykład złożoności przekazu. Odnalezienie sposobu na przekazywanie informacji ukrytych na widoku należało do każdego z tych wtajemniczonych, poszukujących swojego sposobu na przekazanie wiedzy tym, którzy poniosą ją dalej, aż do wypełnienia się tego, co jest zapisane w niebie i na ziemi. I jak się okazuje, Albrecht Dürer na swych pracach podpisywał się P.D., znalazł swój sposób. Melancholia. To dzieło powstało na 2 lata przed śmiercią, nasycone symboliką jak mało inne. Należy do serii Apokalipsa. Szczegółem najbardziej wpadającym w oko jest spadająca gwiazda i wielokątna bryła. Elementy w obrazie takie jak pies, który może być bykiem, drabina, gwoździe ułożone w cyfrę rzymską, hebel, waga, klepsydra, dzwonek ze sznurkiem wychodzący poza ramy i wreszcie postać dziewczyny, kobiety, nie współgrają jakoś szczególnie. Zacznijmy od dzwonka. Sznurek poza ramami to informacja, że ktoś może zadzwonić nieoczekiwanie. To znaczy, że wydarzenia nie można ustalić w czasie. Pewną informacją na temat daty jest zaszyfrowana tablica. Kombinacji jest wiele. Osoba, która chciałaby się pokusić o ustalenie daty, musi odczytać szyfr, znać kod. Klepsydra przemawia do nas głosem, piasek się niebawem przesypie, czasu zostało mało. Byk lub pies to ewidentnie letnie gwiazdozbiory, choć lepiej widać je w miesiącach drugiej połowy roku. Drabina mówi o nowej perspektywie, nowym spojrzeniu z wyższego poziomu, może informować o konieczności weryfikacji swoich wcześniejszych postanowień.
Nadchodzi inne spojrzenie na rzeczywistość. Nowe perspektywy, czyżby nowy układ świata? Jaki? No właśnie, o nim ta kobieta rozmyśla, w chwili tak bezradnej. Nie możemy już nic zrobić. Melancholia, ale ten nastrój nie oddaje rzeczywistej sytuacji, w jakiej znalazła się kobieta. Zastanawia się, cóż jeszcze. Nam pozostaje spokojnie rozmyślać nad tym, co będzie niebawem. O czym mówią zostawione znaki wokół niej? Co się wydarzy? Zapewne tylko upadek gwiazdy z ogonem i nic więcej. O konsekwencjach niemożliwych do określenia. Wydaje się, że kobieta rozszyfrowała przekaz zapisany na tablicy. I cóż z tego? Anioł stróż siedzący na czymś, co przypomina tarczę, wydaje się nie stanowić ochrony przed mającym się za chwilę wypełnić przeznaczeniem. Nic nie wynika z tego, że odczytała w ostatniej chwili zaszyfrowaną tajemnicę. Nikt nie chce słuchać, chyba tylko anioł. Jeśli zamiast kobiety dostrzeżemy anioła, to skrzydła na pewno będą ludzkości potrzebne, by wzlecieć z tego ostatniego szczebla drabiny. Moim zdaniem nadzieję trzeba pokładać w drabinie i widoku z najwyższego szczebla. Ale powróćmy do gwiazd, a raczej z gwiazd na chwilę na ziemię. Czy Albrecht Dürer miał kontakt z Leonardem da Vinci? Nie wiem, ale teoretycznie mógł mieć. Leonardo urodził się 15 kwietnia 1452 roku, zmarł 2 maja 1519 w wieku 67 lat, a Albrecht Dürer urodził się 21 maja 1471 roku, a zmarł 6 kwietnia 1528 w wieku 76 lat. Podróże do Włoch odbył w latach 1493-1495 oraz 1505 do 1507, ale na pewno kontaktował się z Luką Paciolim, matematykiem. Uczył się tam zasad perspektywy. Ach, ten Luca Pacioli. Urodził się w 1445 roku w San Sepolcro w Toskanii. W 1464 przeniósł się do Wenecji, gdzie kontynuował swoją edukację z zakresu matematyki i wydał pierwszą pracę z tej dziedziny. Coś się zmieniło i Luka w 1472 roku wstąpił do zakonu Franciszkanów. Wiedza jest najważniejsza. W 1475 roku studiował w Perugii, wydał kolejną pracę i założył swoją katedrę matematyki. W 1494 roku wydrukował swoją pierwszą książkę, zatytułowaną Summa de Arithmetica Geometria Proportioni et Proportionalia. W 1497 roku przyjął zaproszenie na dwór Lodovico Sforzy i właśnie tam spotkał Leonarda da Vinci. To powinno zwrócić naszą uwagę na innych poinformowanych bywalców tego dworu.
Tam obaj współpracowali w różnych dziedzinach matematyki, geometrii. Czy aby na pewno tylko te dziedziny wchodzą w zakres edukacji Leonarda? Nie ma bezpośrednich dowodów na to, że Luca Pacioli był mistrzem wszystkich poinformowanych, ale na pewno jego pracownię można uznać za punkt kontaktowy dla wielu ze znanych i uznanych za wielkich twórców renesansu. Luca Pacioli umarł w 1517 roku. Do mnie najbardziej przemawia obraz przedstawiający mistrza w towarzystwie ucznia, łudząco podobnego do Mikołaja Kopernika. Po lewej stronie autor obrazu maluje sferę, a raczej przestrzenną bryłę, jak na tamte lata niepasującą do ogólnie wyznawanych wartości, aczkolwiek silnie transformującą umysł oglądającego. Może o to chodziło, znowu przekaz ukryty na widoku. Dla jednych mógłby przedstawiać klejnot mediolańskiego szlifierza kamieni szlachetnych, dla innych zasadę i zawarte w niej proporcje. Wróćmy znów do dzieł Albrechta Dürera. Wśród wykonanych i zaklasyfikowanych do grupy Apokalipsa znajdują się trzy, które zasługują na uwagę, ponieważ w moim mniemaniu zadziwiająco precyzyjnie opisują obecną sytuację w Europie. W opisach bywają różnie zatytułowane. Należą do nich Nierządnica z Babilonu, powstała w latach 1497-1498, Potwór z morza, Bestia z Lamb, powstałe w latach 1497-1498 oraz Niewiasta obleczona w słońce i siedem głów smoka z 1511 roku. Co autor dzieł chciał nam przekazać? Chyba powstanie i obecność tworu odbieranego jako monstrum o siedmiu głowach i 10 rogach. Czy mógł dokładnie przewidzieć datę jego powstania? Zapewne nie, ale zwraca nam uwagę na rzeczy, które będą miały znaczenie. Przejdźmy do szczegółów. Nierządnica z Babilonu. Na pierwszym planie widzimy kobietę siedzącą na grzbiecie siedmiogłowego monstrum. To monstrum posiada ukoronowane głowy. Dwie mają podwójne rogi, pozostałe po jednym. Sądzę, że chodzi tu o zwrócenie uwagi na koronowane głowy w państwach. Co dziwne, jedna z tych głów jest głową lwa, co ewidentnie wskazywałoby na Wielką Brytanię. Dołączyła do Unii Europejskiej w drugim etapie poszerzania wspólnoty państw założycieli. Pozostałe państwa, głowy, posiadają zapewne charakterystyczne cechy przywódców lub inne cechy te państwa określające. A swoją drogą interesującym jest, które z państw Europy w czasie wstępowania były monarchią.
Dwie koronowane głowy, patrz rogi w koronie. Ale co jeszcze? Kobieta siedząca na bestii trzyma kielich, jakby róg obfitości. Pokazuje go innym patrzącym postaciom, unosi go, jakby chciała powiedzieć: oto macie dobrobyt, bogactwo, przyjmijcie to, daję wam to. Mówi do osób, które sprawiają wrażenie reprezentantów reszty tłumu, patrz ubiory, który w perspektywie w dalszym planie jest blokowany, powstrzymywany przez rycerza z mieczem. Czyż nieznaczące to porównanie? A jednocześnie charakterystyczne dla planety Mars w tak zwanym górowaniu, co wskazywałoby też na wiosenną pozycję planety, a zatem na datę. Powstrzymywanie oczekujących, a blokowanie to coś innego niż karanie. Rycerz jest ustawiony poprzecznie do tłumu. Całości odbioru dopełniają dwa anioły. Jeden niesie młyński kamień. W moim odbiorze oznacza to obciążenie ponad miarę, niewolniczą pracę, obracanie młyńskich kamieni. Ogólnie wskazuje na zniewolenie. Drugi jakby pokazywał pewien plan za kroczącą damą siedzącą na bestii. Spójrzcie, oto za nią idzie zło. Widać falę powodzi i ognia. Można je porównać do wyzysku i biedy, która pojawi się niebawem. Wybierajcie, ale jakby mówi to do tych lepiej ubranych. Zachęca, decydujcie, wybierajcie. Belgia, Francja, Holandia, Luksemburg, RFN, Włochy, Wielka Brytania. Oto państwa założycielskie Unii Europejskiej. Kolejna grafika zatytułowana Niewiasta obleczona w słońce, a raczej w koronę z gwiazd. I tu chyba bezpośrednie skojarzenie z Polską. Widzimy tę samą monstrualną bestię, już w pełni umocnioną, pewną siebie, bo ogon gwiazd mówi o wielkości. Ale i coś dziwnego. Madonna stoi naprzeciw, stopami wspiera się na księżycu. Ręce złożone jakby w geście współczucia, ale i rezerwy. Bestia wypala ogniem głęboki rów odgradzający Madonnę od niej. Pozostałe głowy bestii wyrażają niedowierzanie i niezadowolenie. Jakby chciały powiedzieć, byłaś przecież zgodna, a teraz jest opór, więc odgradzamy cię, izolujemy. W górze jakby opieka Stwórcy obecna w duchu i czuwanie nad już wyizolowaną Madonną. Zaznaczam, że jest to mój osobisty odbiór. Obecność księżyca w dolnym położeniu świadczy o późnym czasie i określa to położenie na miesiące, w których pozycja księżyca na niebie jest blisko horyzontu. Potwór z morza i bestia z Lamb to kolejna grafika, która w sposób dość widowiskowy opisuje sytuację mającą nastąpić w czasach poprzedzających apokaliptyczną wizję poinformowanego. Widzimy tu bestię, poniżej stoją dyskutujący ludzie, jedna z postaci jest odwrócona tyłem, inne odwrócą się za chwilę, o czymś dyskutują, naradzają się.
Pośród dyskutujących jest postać przypominająca papieża. Jaką rolę pełni? Głowy bestii patrzą w różne strony. Tylko dwie, lwa i najbliższa lwu, patrzą w tę samą stronę. Jedna z głów prawie leży, odstaje. W górze Stwórca z sierpem i aniołowie, jeden z mieczem, to Mars, co może świadczyć o jego mocnej pozycji albo o nastrojach społecznych. Drugi anioł też z sierpem. Czas żniw się zbliża, nadchodzi chwila rozliczenia. Temu wszystkiemu przygląda się jeszcze jedna bestia, kształtem podobna do niedźwiedzia wymieszanego genetycznie z baranem i lwem. Za nią deszcz ognia spadającego z nieba. Wyczekuje na swoją okazję do realizacji planów. To chyba jeszcze nie koniec istnienia obu bestii i wychodzi na to, że będą one współpracować ze sobą. A może planują zamienić się miejscami? Wiele wskazuje na nadchodzące ze wschodu zagrożenie dla Europy. Co jeszcze Albrecht Dürer chce nam przekazać jako wtajemniczony? O czym opowiada w kolejnych swoich pracach? Namawiam czytelnika do własnych poszukiwań, a jest czego szukać. Niestety zawsze pozostanie odrobina niepewności i tajemnicy. Jak to kiedyś napisano, kto ma oczy do patrzenia, ten zobaczy i ten, kto ma uszy do słuchania, usłyszy. Nie byłbym konsekwentny, gdybym zapomniał o wyprawie w celu obejrzenia pewnych ustaleń i wydarzeń. Odbyła się. Nie opiszę jej, ponieważ rzeczy, które obserwowałem, mają miejsce w czasie przepowiedzianym i przedstawionym na grafikach Albrechta Dürera. I jest to czas teraźniejszy i mógłbym być posądzony o manipulację. Tu data napisania tego tekstu. 17 lutego 2013 roku. Sądzę, że przyszłość przyniesie odpowiedź, czy autor tych prac się pomylił. W Radiu Paranormalium zaprezentowaliśmy wybrany fragment książki Dariusza Cichockiego Harmonia. Percepcja pozazmysłowa jako klucz do tajemnic wszechświata. Z innymi fragmentami książki możecie się Państwo zapoznać na kanale YouTube'owym czasopisma Nieznany Świat. Książkę w wersji drukowanej można nabyć w sklepie internetowym Igora Witkowskiego www.igorwitkowski.pl bądź też w księgarni Galerii Nieznany Świat przy ulicy Kredytowej 2 w Warszawie lub w sklepie internetowym www.nieznany.pl. Wszystkie linki znajdziecie Państwo w opisie pod tą audycją. Archiwalne odcinki Lektur Paranormalium znajdziesz do odsłuchania w archiwum podcastów na naszej stronie internetowej www.paranormalium.pl oraz na naszym kanale na YouTube.